W ogóle. Fajne kwiaty ma. Ale w ogóle patrz, wszystko za jeden smaragd.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Dawidem i Pawłem.
Już nagrywasz, tak? Elo, elo, dobra.
Lala się Mandero.
Pa!
Mm.
Paweł.
Gdzie jest kulek? To oto jest pytanie. Moim zdaniem do Netheru poszedł. Jesteś w Netherze?
Cześć, cześć. O, kto mnie bije? Witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj we trzech.
Nie ma mnie. Schowałem się.
Gdzie jest Dawid? Czy znajdzie go Kulek? Czemu bijesz mnie? Znajdź Dawida do bicia. Gdzie jest Dawid? No przestań! Gdzie jest Dawid? Powiedz mi.
Chowam się. Jestem w dobrej chwili. Nigdy go nie znajdę. Co? Się w trawę patrzy. Bij tego pana, bij tego pana.
Chyba nawet nie może, czekaj. Teraz może.
Zostaw spokój, sobie jadłem. Ej, jak to zrobił? Dwa hity mi zadał.
A. Mam taki łuk.
Ja mam taką sewentkę. Wow!
No mówiłem, że na hita.
No, ale to było efektowne.
I co, jak budujesz swój dom, czy nie?
Ej, a może domek zbudujemy mu z korzeni?
A, idzie do netheru. Co ty jadłeś wędkę, co jest?
Co?
No.
A to co ja?
Ta, taką animację jedzenia miałeś, jak miałeś wędkę.
Aha.
No, właśnie taką. Tak ci się ręka trzęsła. O,
Wracaj do Netheru.
patrz, patrz ile żelaza, ile będziesz razy mógł zginąć.
Dawaj to.
W skrzyni masz.
Biedny. Badyle? Gdzie masz badyle?
Nie mam badyli.
Ciekawe, co jest w kuchni. Patrzymy. Węgiel.
Tak.
<laughs>
Ej,
Ej, no co jest? O, jest, w końcu. O! Masz czarną zbroję.
No.
O, bierę se kilo.
No diamentów mam dużo.
Okej. Hmm, a szukamy twierdzy?
No, powinniśmy zacząć. Jak tam Kulisław? Co tam u ciebie? Dobra, wiem, że to jest twoje mieszkanie i nie pukałem, ale...
Pyta się po prostu.
Puk, puk. Mam pomysł. Halo, to jest mieszkanie. Okej, mam to zgłoszone w ogóle? Mam.
I patrz na to!
Przestań! Idź stąd.
Chodź do tego netheru.
Dobra, wchodzę już. Ej, nie, nie z tym mieczem.
Chwila, ja tu jeszcze poszłam.
No nie.
A co?
Wziąłem do netheru najlepszy miecz i najlepszy kill. Ginie się. Mój pies! Pies! Mój pies! Mój pies! Mój pies! Mój pies! Chodź tu, pies.
Oni się za mnie wzięli. Oni się za mnie wzięli. Bardziej.
Chciałem, żeby wyszedł z netheru. Chciałem, żeby wyszedł z netheru!
No już wyszedł z netheru. Pies
Gracz Julek pięćset dwanaście został zastrzelony przez
Zostaje zastrzelany przez Pigin, wiedziałeś?
Wiedziałem.
Dobra, tarczę jeszcze sobie zrobię. Pięć? Idealnie chyba wystarczy.
A nie, mam, mam jeszcze badyle jedno.
Cicho, dre- z drewna sobie wziąłem. No nie! Czemu akurat jednego drewna mi zabraknęło?
Tak.
Dobra, teraz możemy iść.
Chwila, ja jeszcze tak craftuję. Wystarczy.
A jak myślisz, brać złoto, byśmy pohandlowali za potki?
O, może być, może być, może być.
Tyle mam tego złota? Dobra, chyba trzydzieści będzie dobrze.
Dobra.
Kulek nie wiem, co sobie tam robi.
Nie biję.
Nie, zostaw tego psa, proszę. I już wiesz, czemu Jehowa w dziurze.
No. Czemu nie chcę? Co tu się odprawia?
Czemu tu są <laughs> coś?
Dobra.
Po, po ile piglinów, co jest?
Co jest? Dawaj im złoto.
Czekaj, dam ci połowę.
Dobra.
Zostaw tego psa!
Chcesz złoto? Chcesz złoto? Chcesz złoto? Masz. O, Wojta.
No nie, co ty robisz? To jest twoje.
Okej,
Ej, ej, ty.
straszne.
No wchodźcie. Co jest? A, no tą świnię się rzucają.
<laughs> Ten w butach oczywiście pierwszy. A, ona chce mnie.
Smutny obsydian. Skóra, black.
A ty to coś ciekawego?
Nie.
Nie.
Dwaj poty. Zostaw te psy, co ty robisz? Mam perły dwie.
Zombiak go bije.
No i dobrze.
Zabiję go.
Nie. Haha, i co? Fajnie być tak zabijanym?
Da coś przydatnego?
Ostatnie złota. Obsydian.
Czy...
Potki.
Nie, no nie, nie ma.
No nie, no co to ma?
Nie wiem.
Jak mamy niby?
Ale tamten ma w ogóle ten. Buty. Trzeba go... Dawaj go do lawy, dawaj go do lawy.
No ale...
No i co?
No i nie ma, co ty myślałeś? Przecież to był zdrajca. O, kolejny ma buty.
No tak, dwóch miało.
<laughs>
Dobra, idę po więcej złota.
Okej.
I zabić Julka przy okazji.
Może chociaż daj mu ten. Żeby
I tak dobrze. Zostaw go, powiedziałem! Czekaj, zaraz go wstanę.
No.
Atakuj go, pies! Dobrze!
Nie!
Ma, ma, to.
Nie! Nie! Ej no! Ej, no jak? Chyba. Chyba wiem, jak to zrobić.
Co?
Co? Julek? Julek? Julek!
Co?
Ej, może pójdziecie pograć w piłkę? Na dworze jest tak fajnie chłodno.
Dobra.
Nie.
Co tu się stało?
Już nie będę bił psów.
Nie będziesz bił psów?
Nie.
Dobra.
Sprawdźmy to. Jak będzie bił psy, to od razu my to wyłączamy.
Ej, no oddawaj mój łuk!
A co?
Nie mam łuku tego najlepszego.
Czemu?
Nie wiem, gdzie on jest. O, tutaj.
Psy nie gryzą.
No bo je bijesz. To jak cię mają nie gryźć?
Nie biję ich.
Szkielet cię bije.
Nie biję. Nie biję ich.
Ale szkielet cię bije. Proszę bardzo.
Ej, czemu te drzwi są tak źle postawione?
Nie wiem.
Powiedz mi.
Lubię.
Lubisz tak źle stawiać je?
Tak. Idź spać. Kulek, co ty robisz?
Nie.
O, teraz możesz spać. Do.
Nie wiem czego.
Już nie nagrywasz?
Tak. A co?
Aha, no to się pożegnaj.